Wszystko zaczęło się od postu na Wykopie, gdzie ktoś został powołany do ćwiczeń wojskowych na 33 dni. Był to cywil, niezwiązany w żadnym stopniu z wojskiem. Mówi on o tym, że poinformowano go, że będzie musiał złożyć przysięgę wojskową jak normalny zawodowy żołnierz. Nie przeprowadzono też jemu żadnych badań psychologicznych, więc wyobraźcie sobie, że możecie trafić na osoby nie do końca zdrowe psychicznie w jednostce, w której będziecie uczyć się używania broni. Sytuację tę potwierdziły gazety jak WP czy Salon24, więc post użytkownika Wykopu jest prawdziwy i każdy cywil może zostać powołany do wojska na miesięczne szkolenie. Wezwania na ćwiczenia może otrzymać w tym roku nawet 200 tysięcy osób. W 2023 roku może być podobnie. Wyobraź sobie, że studiujesz, pracujesz czy prowadzisz firmę i musisz w jednym momencie wszystko rzucić, by mieć miesiąc wyrwany z życia w wojsku. Więc na jakiej podstawie można wziąć każdego do wojska na miesiąc wyciągnięty z życia? Na podstawie nowej ustawy o obronie ojczyzny z marca 2022 roku prawie wszyscy obywatele w wieku 18-60 mają obowiązek obrony ojczyzny, którego podstawowym sposobem spełnienia jest służba wojskowa. Obowiązkowi nie podlegają wyjątki wyznaczone w ustawie, np. w artykule 5. Co się stanie, jeśli nie stawisz się na wezwanie? Kara pozbawienia wolności do lat 2 w artykule 685 czy 686 w sytuacji uchylenia się od szkolenia grzywna, ograniczenie albo pozbawienie wolności. Czy jak opisywała to Gazeta Radio Białystok o osobach, które się nie stawią, zaznaczam w sposób nieusprawiedliwiony, będą podlegać karze aresztu lub grzywny. Jest powszechny obowiązek obrony. Wszyscy mężczyźni, kobiety również, którzy są żołnierzami rezerwy, mają pewne obowiązki w stosunku do naszej ojczyzny. Co ze straconymi pieniędzmi i pracą na ten okres? Obowiązkowe ćwiczenia wojskowe wymagają wzięcia urlopu bezpłatnego, za co usługuje niewielki ekwiwalent pieniężny. Taki szeregowy 117 zł stawka dzienna. Stawki nie są wysokie i dlatego niektórzy rezerwiści próbują uniknąć obowiązkowych ćwiczeń rezerwy. Jakie partie poparły obowiązkowe wycięcie miesiąca z życia albo i 3 miesiące? Prawie wszystkie. Jedynie wolnościowa część Konfederacji wstrzymała się od głosu. Oczywiście sami posłowie, którzy związani są z kampanią, czy urzędnicy, nie są ujęci w tym obowiązku. Oczywiście jeśli dotyczyłoby to też polityków, wyniki głosowania byłyby na pewno inne. Historia jak zawsze się powtarza, władza ucieknie w odpowiednim momencie, jeszcze zarobi na wojnie, a ty leć na front ginąć za władzę, która macie gdzieś. Władze już próbują zamiatać sprawę pod dywan. Słownictwo takie jak minimalna ilość, propozycja, zaproszenia Nic o sankcjach za niestawiennictwo, nic o przysiędze. Nagle 2 dni i weekendy. W ustawie nie jest tak kolorowo, tylko obowiązek, a więzienie za sprzeciw. Minimalna ilość do mięsa armatniego. Można tu też z małym uśmiechem przywołać niedawną rozmowę bardzo znanego, wręcz opiniotwórczego youtubera, znawcy wojennego Jarosława Wolskiego, który jest zagorzałym zwolennikiem obowiązkowego poboru losowych ludzi pod przymusem,
Jest straszny ból i płacz dorosłych facetów, że będą musieli na 30 dni pójść do wojska. To w sumie nie wiem nawet, jak to skwitować, tak? Ale nie odbyłem zasadniczej służby wojskowej. Czy ja jestem w pasywnej rezerwie? Dobrze kojarzę?
Nie, możesz iść na 90.
który jednak już nie jest taki skory do działania, jakby musiał pójść na te szkolenie. Szkoda właśnie, że dostaniesz tylko minimalny ekwiwalent pieniężny za okres tego szkolenia, który będzie małym procentem pieniędzy, których mogłeś zarobić w tym czasie opowiadając o wojnie. Czy przywołać też opiniotwórcę Ziemkiewicza, który jest pierwszy do obowiązkowego poboru wszystkich, ale nie jego, bo on już jest za stary i plecki bolą. Druga lewa strona wcale nie jest lepsza. Równouprawnienia wszędzie, ale tylko dla kobiet. Mamy patriarchat, ale wszyscy faceci idziecie na wojnę pod przymusem. Tutaj już nie macie zasady twoje ciało, twoja sprawa. Platforma Obywatelska idzie jeszcze dalej. Chce przywrócenia powszechnego szkolenia wojskowego dla każdego, dla każdego, czyli dla każdego mężczyzny i ochotniczo dla kobiet. Takie mamy równouprawnienie. Parytety są w wysokich, dobrze płatnych stanowiskach, ale nie w wojsku, czy w kopalniach, czy innych ciężkich pracach fizycznych. Oczywiście księża jak to księża też są wyjęci spod prawa poboru. Wszystkie źródła pozostają w opisie i polecam zapoznać się z nimi, ponieważ film ten jest skrótem myślowym w wielu miejscach, a cała ustawa o obronie ojczyzny może chować jeszcze wiele kruczków, których dopiero dowiemy się w swoim czasie. Wszyscy, którzy są tak skorzy do szkolenia, do zrobienia w wojsku prawdziwych mężczyzn, polecam zgłosić się na ochotnika i pokazać przykład, bo dziwnym trafem większość osób popierających takie działania nie działa ochotniczo w wojsku i nigdy nie była i nie będzie z własnej woli iść na te szkolenia. Dziękuję za uwagę, walczmy o swoje prawa i trzymajcie się w tym kraju.